Dzień dobry, pozdrawiam wszystkich serdecznie i wszystkiego najlepszego już przed świętami. Uszanowanie tutaj składam dla Marcina Wieczorkowskiego, który już nie chciał dłużej czekać, więc, więc nagram kolendę. Wiele osób już, już teraz kolendy, kolendy nagrywa i umieszcza. No więc powiem, no więc, no więc powiem, no więc powiem do dzieła, jakby być, mo być może <laughs> powiedział bardzo ceniony przeze mnie YouTube'owy przyjaciel Oliwier. Również pozdrawiam i wszystkich pozdrawiam. No to na razie jedna z, z kolęd, którą chcę zagrać, bo zamierzam jeszcze jedną później. Więc po prostu spróbuję nie, nie za szybko, w nie za szybkim tempie. <clears throat> No to powtórzę jeszcze raz, bo spięcie powoduje, że Zakończenie dodałem od siebie w stosunku do tego, czego nauczyłem się z tutorialu bardzo fajnego. Jedną drobniusieńką rzecz też zagrałem troszeczkę po swojemu. Także dla wszystkich wszystkiego najlepszego. Przepraszam, że to wszystko tak skromnie, bez żadnego wystroju świątecznego. Ja żyję skromnie, ale dla wszystkich oby było jak najwspanialsze święta. To na razie, pozdrawiam.